Siema, siema, witam w drugim odcinku na tym kanale. Dzisiaj jest, jesteśmy w Robloxie znowu e, na giereczce New York City Subway Automated. Jesteśmy dzisiaj jako konduktor. Właśnie pociąg odjechał. Ale zaraz przyjedzie kolejny, dokładnie za minutę. Więc dzisiaj bardziej taki spokojny odcinek z gameplaya. Właśnie już tam jedzie. E, zo... Mam nadzieję, że spodoba wam się ta seria. Będę robił właśnie w tym typie te filmiki. Tutaj już nasz pociąg podjechał. Dobrze, więc wy zapewne oglądacie ten filmik we wtorek albo później. Na temat kiedy będą filmiki. Filmiki zawsze się będą pojawiać o siedemnastej we wtorki, ale myślę nad tym, aby e, pojawiły też się w środę o siedemnastej. Dlatego, że wtedy też mam wolny czas. E, oczywiście jak będzie większa aktywność, to wtedy tak zrobię. Na razie zobaczymy, jak się to potoczy, bo nie wiem, czy będziecie chcieli to oglądać. Ale dzisiaj bardziej filmik z takiego bardziej gadania o kanale, co będzie się działo e, z moim kanałem. Więc tak, z, e, założyłem ten kanał do niedawno, chyba jakoś tak w piątek albo we czwartek. Yy, oczywiście to nagrywam w niedzielę, w sobotę, przepraszam. Yy, więc ten kanał jest dość nowy, na razie jest tylko jeden filmik, a to jest właśnie drugi. Yy, jak będę chciał, to może i będę nagrywał filmiki nieregularnie, czyli jak będzie mi się chciało nagrać, albo jak będę miał wolny czas, żeby nagrać, no to wtedy po prostu nagram jakieś filmiki i może się pojawić po prostu nieregularnie, na przykład w czwartek, w piątek albo właśnie w sobotę. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie ten jeden filmik to nie był w ogóle prawie edytowany. Tutaj prawdopodobnie widzicie właśnie napisy, no ale w tamtym filmiku jeszcze ich nie ma, bo po prostu nic nie gadam. Będzie więcej filmików chyba z moim komentarzem slash głosem, bo wolę mieć interakcję właśnie z widzami. No.
Nie wiem, ile osób mnie właśnie obejrzy z tym głosem, więc trochę się stresuję. Pier- pierwszy mój filmik z głosem na YouTubie.
This is a one-train bound toward Rector Street.
Eee, są zawsze pierwsze przeżycia są takie trochę stresujące.
Stop is Rector Street.
A w ogóle w komentarzu możecie napisać, co bym miał nagrywać oraz co ile byście chcieli minut długości filmu, bo to jest dość kluczowe.
Stand clear.
A maksymalnie filmiki będę robił do dwudziestu minut. Powyżej, jak chcecie dwudziestu minut, to pewnie się nie stanie. No to będą bez mojego komentarza, bo mi się nie chce przez na przykład kurde czterdzieści minut gadać ciągle. Są chyba zrozumiałe. Takie krótkie filmiki jak pięć minut, no to spokojnie, nie? W komentarzach oczywiście jestem otwarty na każdą krytykę. Yy, możecie zalecać, co bym mógł robić, gdyż to jestem nowy dopiero w edytowaniu filmików, nagrywaniu. Nagrywa, nagrywam też na TikToka ogólnie. Naleśnik się tam nazywa, to jak tutaj. Yy, możecie sobie wbić i zaobserwować. A my właśnie wjeżdżamy za chwilę na stację Rector Street. Oby mi było dobrze słychać, bo mi się tak nie chce tego drugi raz nagrywać. To jest moja druga próba. Za pierwszym razem miałem tak słaby głos po prostu.
Rector Street. Transfer for two and three trains.
Ja nie wiem, co z tym O B S-em się dzieje. Na szczęście już yy, grafika nie jest aż tak shit jak wcześniej. Jest nadal trochę shitowa, no ale to, co było wcześniej, to kurde było tak słabe, jakby nie dało się po prostu, nie? To by było zbyt, kurde, zbyt słabe, żeby to oglądać, co nie? Dosłownie sama pikseloza tam była, nie?
This train has reached the last stop and will now be taken out of service. Thank you for using N Y C S A New York Subway Automated.
Więc pojedziemy tym pociągiem do, do Lincoln Center i skończymy odcinek, bo, bo to będzie jakieś tam pięć albo sześć minut, coś takiego, albo i nawet dłużej.
One train going downtown toward Monroe Street. Next stop, two hundred fifteenth Street.
Lecimy.
Tu następny odcinek prawdopodobnie będzie z Minecrafta, ale może i z F C dwadzieścia cztery. Bo tak sobie pomyślałem, że może FIFA będę nagrywał, karierę piłkarską. Na moim koncie na Discordzie są, jest w tej zakładce, gdzie są te gry, gdzie, w które ja gram. To tam są moje gry, które posiadam. Yy, jeż-, możecie obczaić sobie to te gry, jeżeli chcecie, żeby nagrywał jakoś z tamtych gier, no to napiszcie w komentarzu. Ojej, i się zatrzymaliśmy. Kurde.
This train is delayed due to close proximity with another vehicle. Will be moving shortly. This train is delayed due to close proximity with another vehicle. Will be moving shortly. two hundred fifteenth Street. Transfer is available to the two and three train.
A od razu ogólnie mówię z tymi grami, bo to jest fajny ogólnie temat. Nie będę grał w żadne Grow a Garden ani Steal a Brainrot, bo to jest taki shit po prostu. Ja nie wiem, jak to można grać. Przepraszam, jeżeli kogoś uraziłem tym, ale naprawdę to jest według mnie taka słaba gra. To, to jest takie nudne po prostu.
Stand clear of the closing doors.
Się napiję trochę wody.
Ogólnie to nie musicie subskrybować, jakby dla mnie subskrypcje się nie liczą, po prostu robię sobie YouTube'a dla, dla zabawy jakby. E, No i jak zasubskrybujecie, to będzie fajnie. Chcecie nowe filmiki, no to możecie zasubskrybować, żeby was powiadomiło. Jeżeli film wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę. Albo i w dół, jak wam się nie podobał.
This is a one train going downtown Low Street.
Wszystko zależy od was.
Next stop, Second Avenue. This is a one train going up Stand clear of the closing doors.
Staram się oczywiście jak najlepiej robić tego YouTube'a,
two hundred fifteen.
bo chcę, żeby po prostu ludzie mieli fajny content do obejrzenia. Ogólnie to zrobię Q and A, jak w ogóle trochę, jak w ogóle chociaż te dwadzieścia osób to obejrzy. To co zrobię te Q and A, możecie napisać pytania w kom. Od razu mówię, że twarzy nie pokażę, bo po prostu jeszcze jestem za młody na to i pewnie tak, jak będę miał szesnaście lat, to się może przekona do tego, więc proszę nie pytajcie, kiedy pokażę twarz.
Second Avenue. Transfer is available to the two and three. This is a one train going downtown toward Low Street. Next stop, Beverly Road. Stand clear of the closing doors. Beverly Road. Transfer is available to the two train.
Zobaczmy, jak ten announcer będzie kurde gadał.
Local one train to Rose Street. Next stop is Financial District.
Z następnej stacji e, będziemy kończyć już ten odcinek. Więc ta gierka bardziej będzie tak po filmiki, komentary. Czy nie komentary, co ja kurde gadam. Takie bardziej, że mogę po prostu pogadać coś na temat mojego kanału. Albo jakiś Q and A, nie? To też. Ogólnie też e, ten gameplay, co teraz widzicie, to ja nagrywam na żywo i jakby z wami e, no, komentarz mówię w trakcie grania, a nie dorabiam komentarz po gameplayu. Tak mi jest łatwiej po prostu.
Financial District. On the gas exit on or off the train.
A tak, do Lincoln Center, przepraszam bardzo. Do Lincoln Center jedziemy. Zapomniał, żem. Gap Fillersy.
Local one train to Rose Street. Next stop is Lincoln Center.
Znaczy ja na następnej stacji.
Lincoln Center.
No jesteśmy.
Express train taking express stops on seventh Avenue and the shuttle to Grand Central.
Tak no. To tyle na dzisiaj. E, mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał. E, no tak jak już mówiłem, łapka w górę, jeżeli wam się film podobał, łapka w dół, jeżeli wam się nie podobał. Napiszcie w komentarzu, co by, co by mógł poprawić w swoich filmikach. E, oby to się nagrało.